Cześć kurczaki, z tej strony qrkoko i dzisiaj pomaga mi Lejdzioszka, ponieważ Lejdzioszka zna się na modzie, a dzisiejszy odcinek będzie właśnie odnośnie mody, ale też nie tylko. Nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy macie okna, ale jest lato, a jeżeli jest lato, to jest masa festiwali muzycznych i koncertów, a co za tym idzie, nie tylko chcemy świetnie bawić się przy muzyce, ale przede wszystkim dobrze wyglądać, bo nie oszukujmy, coraz częściej festiwale muzyczne to po prostu jeden wielki pokaz mody. I dzisiaj pokażę Wam, że nie musicie mieć dużo pieniędzy i dużo umiejętności, żeby zrobić fajną biżuterię, która świetnie prezentuje się właśnie do stylizacji typowo na festiwale muzyczne, chciałam powiedzieć festyny, na festiwale muzyczne, typu, wiecie, Woodstock, Opener, no Coachella już się skończyła, ale wiecie, za rok też będzie. Więc pamiętajcie, żeby dać filmikowi łapki w górę, jeżeli chcecie, żebym kontynuowała właśnie zagadnienia związane z taką prostą biżuterią, która jest modna, szybka i tania do zrobienia. I koniecznie zasubskrybujcie kanał, wtedy nie przegapicie tych wszystkich filmów, bo nie wiem, czy wiecie, a w podpisie na bank zalinkowałam, że jest w ogóle cały kurs tworzenia biżuterii od podstaw, więc możecie tam zajrzeć i zobaczyć, czy może coś Wam wpadnie w oko, bo wyjaśniam, jak to zrobić. I pamiętajcie, w piątki o godzinie 20:30 mamy nagrania na żywo właśnie z Wami, gdzie gramy w różnego rodzaju gierki, gramy w gierki, wiem, jak to zabrzmiało, więc jeżeli chcecie być częścią naszego kurczakowego i porzeczkowego składu, to koniecznie subskrybujcie i wbijajcie do nas w piątek. I żeby nie przedłużać, lecimy do materiałów. Więc tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o biżuterię ręcznie robioną, to mam bardzo dużo filmów w playlistach, więc możecie kliknąć tam w opis, tam wszystko się pojawi, bo bardzo modne ogólnie są teraz chokery, a na to był cały osobny film, ale teraz polecimy czymś takim mega prostym, że aż się zdziwiłam, jak to zobaczyłam w sklepie. A więc mianowicie, aby zrobić pierwsze kolczyki, które są modne, a przede wszystkim bardzo, bardzo proste do zrobienia, potrzebujemy bigli. Jeżeli nie wiecie, bigle to są te haczyki, które idą do naszego ucha. I do tego potrzebujemy dwóch agrafek. Bierzemy nasze szczypce, takie jakie macie. Pierwszy bigielek i on ma tutaj oczko na górze. Łapiemy za jedną jego część, tą, która docelowo się dokręca tutaj do reszty i delikatnie odchylamy ją na boczek. Tą część właśnie, to oczko. W ten sposób je otwieramy. I na to oczko nawlekamy naszą agrafkę za jej uszko i domykamy, cofając. W ten sposób nasze oczko się nie odkształci. Kolczyk gotowy. Dosłownie. To było to. Ja w ogóle takie kolczyki robiłam w liceum i rozdawałam koleżankom.
Więc z jednej strony cieszę się, że wtedy przewidziałam trend, z drugiej strony jestem zdziwiona, że to jest w sklepie, ponieważ to jest aż tak proste, a koszt jest praktycznie zerowy, bo większość osób ma w domu agrafki, a bigle to jakieś 20-30 groszy w zależności od sklepu. Więc to są pierwsze kolczyki, które zobaczycie, będziecie prawdopodobnie widzieć bardzo, bardzo często teraz, a możecie je zrobić sami. Drugi pomysł na kolczyki jest już troszkę bardziej rozbudowany. Będziemy potrzebować dwóch kawałków łańcuszków. Długość zależy od Was. W moim przypadku jest to po prostu 9 ogniw. Do tego również parę bigli. Mogą być takie zwykłe jak moje. Jeżeli chcecie, możecie kupić bardziej fikuśne, nie ma problemu. Do tego potrzebna jest mulina lub jakieś niteczki. Według mnie mulina jest dużo lepsza, ponieważ dużo szybciej zrobimy z nich pompony, ponieważ te kolczyki będą właśnie składać się z takich pomponów pędzelków. I możecie ją dostać w każdej pasmanterii i nawet za złotówkę za motek. Wybierzcie takie kolory, jakie macie. I aby zrobić pompon, potrzebujemy nożyczek, patyczka lub kawałka papieru, tekturki, żeby odmierzyć pompony, żeby były równe. I ogniwek, czyli kółeczek w pasującym kolorze do naszych bigli i do naszego łańcuszka. Już pokazuję z bliska, jak wyglądają te kółeczka. One wyglądają w ten sposób. Najlepiej kupić takie, które otwierają się na boki, tak jak przed chwilą pokazywałam na biglu. Zaczynamy od bardzo prostej rzeczy. Przygotowujemy sobie jedno kółeczko. Do tego kawałek wybranej muliny w wybranym kolorze, takie, żeby dało radę się to związać. W moim przypadku jest to, nie wiem, około 10-12 cm, to nie jest ważne. I na ten patyczek bierzemy naszą mulinę, tą już taką długą, z której będziemy zwijać. I po prostu owijamy ją około 12 razy, pamiętając, żeby tutaj ten koniec podczas zawijania spotkał się z tą drugą częścią. 2, 3. Wydaje mi się, że przewinęłam za dużo, to nic. Jeżeli chcecie, żeby wasze pompony były takie bardziej soczyste, takie większe, no to wtedy potrzebujecie grubszych ogniwek. Moje mają tak około 7-8 mm, więc jakby ja dlatego zawijam to tyle razy. I teraz nasze ogniwko otwieramy w taki sam sposób, jak przed chwilą pokazywałam bigle. Ja mam uszkodzony niestety paznokieć, więc muszę sobie pomóc tutaj narzędziami. Ale wy spokojnie jesteście w stanie otworzyć to normalnie. I ja teraz to delikatnie zsuwam z patyczka. Możecie też spokojnie nawijać na własnych palcach. Ja mówię, jestem kontuzjowana, więc nie jestem w stanie.
I przeciągam moje ogniwko przez środek tych pętelek, tak żeby je wszystkie złapać. I teraz domykam. I mój paznokieć bardzo zabolał. Trudno. Chcemy uzyskać coś takiego. Właśnie taki efekt. I kiedy nasze maleństwo, ociupeństwo jest gotowe, bierzemy ten kawałek, który odcięliśmy na początku, przykładamy go tam na górze, gdzie jest nasze ogniwko i będziemy wiązać supełek. Chcemy po prostu ten frędzelek sobie tutaj zabezpieczyć. I ja zaczynam od tego, że wiążę taki najpierw zwykły, najzwyklejszy supeł, jeden mocny. Zaraz pokażę Wam to z bliska. I kiedy go związałam, obracam mój frędzelek, mój pomponik na drugą stronę i z tamtej strony wiążę już dwa mocne. Jeżeli nie czujecie się pewni, czy zawiązaliście wystarczająco mocno, no to możecie na te supełki napuścić kropelkę kleju. O, ma to wyglądać w ten sposób. I teraz bierzemy nasze nożyczki, ucinamy nadmiar i z tej strony, z której nie ma ogniwka, rozcinamy wszystkie boczki. Tak, żeby to naprawdę wyglądało jak frędzelek. Jeżeli potrzebujecie, to jeszcze to wyrównajcie. Jeżeli nie, może tak zostać. Mi na przykład ten według mnie za bardzo odstaje, więc go sobie dziabnę. I w ten sposób przygotowujemy tyle frędzli, ile chcemy, pamiętając, że musimy mieć ich ilość podwójną, jeżeli będziemy robić dwa kolczyki. Więc ja sobie przygotowałam tutaj po 3 frędzelki na każdy kolczyk i już pokażę, jak zmontować resztę. Wracamy do naszego bigla, który tak jak w przypadku poprzednich kolczyków otwieramy i na jego koniec nawlekamy końcówkę łańcuszka.
Po zamknięciu możemy teraz montować nasze frędzelki. W sumie to się poprawnie nazywa chwosty. I ja lubię robić to na płasko. W ten sposób widzę jakby, gdzie co mam zamontować, więc sobie przykładam moje frędzelki, moje chwościki i też, tak jak wcześniej, otwieram je na boczki i montuję. Zaczynam od najwyższego ogniwka, na którym również jest bigiel. Kolejny kolor umieszczam 3 ogniwka niżej i ostatni kolor na ostatnim ogniwku. Oczywiście powtarzam to z drugim kolczykiem. Ostatnią rzeczą, jaką będziemy robić, będzie bransoletka i to taka modna na grubym łańcuchu. Więc oczywiście potrzebny jest gruby łańcuch. Taka ciekawostka, w moim przypadku jest to w ogóle łańcuch do torebek i ma on około 16 cm, jest to grubość mojego nadgarstka. Do tego potrzebny jest jakiś kolorowy sznurek, ewentualnie mulina, jeżeli nie chcecie kupować nowych rzeczy, jakieś nożyczki i coś do podpalania, jeżeli tak jak ja macie taki sznurek, który się topi na końcu. Zaczynamy od tego, że ucinamy taki dłuższy kawałek naszego sznureczka, taki, żeby było nam wygodnie tutaj nim wyplatać. Ja oczywiście sobie teraz wszystko poplątałam, ale utnę około metra. Bardzo ważne, żeby nasz łańcuch był płaski, czyli żeby można było go właśnie tak położyć. Ponieważ teraz bierzemy końcówkę naszego sznureczka, przekładamy przez pierwsze ogniwko łańcuszka i na początek robimy tutaj zwykły supełek, zwykły węzełek.
Może nawet dla pewności dwa. I teraz drugim końcem też przekładamy przez to ogniwko, ale jakby od nas. Przeciągamy. I kiedy już zostanie nam taka mała pętelka z tego przeciągnięcia, to przez nią też przeciągamy ten nasz koniec. I powtarzamy. Tak cały czas, aż nam się sznurek skończy. I przy okazji, jak widzicie, ja nie tylko przekładam przez ogniwka, ale też przez tą końcówkę sznurka. W ten sposób końcówka jest zabezpieczona, czyli przekładam i od razu przy okazji przeciągam przez tą pętelkę, tak jak przed chwilą pokazałam. I ja chcę to zrobić tylko z jednej strony. Jeżeli chcecie, w sensie dojadę tutaj do końca, jeżeli chcecie, możecie to zrobić z dwóch stron naszego łańcucha. I teraz, kiedy jestem już przy końcu, robię ostatnią pętelkę. I jeżeli wasz sznurek się topi tak jak mój, to robicie tak jak ja. Jeżeli macie jakiś taki zwykły, który się nie topi, to po prostu ucinacie, najlepiej trochę więcej i dajecie tutaj kropelkę kleju, tak dla pewności. Mój się topi, więc jakby mój stanie się moją kropelką kleju, czyli odpalam, przytapiam go i daję mu kilka sekund na wyschnięcie, ale tak nie do końca, ponieważ jak on już się stopi, stanie się taką masą, to właśnie tak jak widzieliście, paluszkiem tutaj przyklepuję i w ten sposób zabezpieczam. Teraz, jak to już jest gotowe, ta bransoletka trochę się wykręca, ale to przez splot i spokojnie tego później na ręce nie widać, to z mojego sznurka, oczywiście kiedy to już jest gotowe, to z mojego sznurka ucinam dwa kawałeczki. One nie są długie, mają około 20 cm i robię zapięcie. I robię je w ten sposób, że pierwszy kawałek składam na pół I tutaj, przy tej połowie, przy tej pętelce przekładam ją przez jeden koniec mojego łańcucha, przez ostatnie ogniwko i wsadzając palce w pętelkę, łapię za końcówki i przeciągam. Jeżeli to jest dla Was za trudne, po prostu zróbcie tutaj supełek. I powtarzam to z drugiej strony. Czyli drugi kawałek składam na pół, przekładam przez drugi koniec i przeciągam przez pętelkę. I w ten sposób mam takie najzwyklejsze, najprostsze zapięcie do zawiązywania, które według mnie jest najlepsze. Ja już widzę, że pewnie sobie trochę tutaj to skrócę, ale tak wygląda moja gotowa bransoletka. Tutaj oczywiście największy efekt robi ten sznurek, który zmienia kolory. I tak prezentują się trzy pomysły na prostą w wykonaniu i bardzo kolorową biżuterię, która sprawdzi się na lato, na przykład na festiwale. I tak jak mówiłam, jeżeli chcecie już teraz obejrzeć więcej pomysłów, to w podpisie jest cała playlista, nie tylko z chokerami, z bransoletkami, ale z całym po prostu kursem robienia biżuterii od podstaw, jeżeli chcielibyście właśnie trochę podszkolić swoje umiejętności. A jeżeli chcecie poznać jakieś inne jeszcze pomysły na biżuterię właśnie na lato czy na konkretną okazję, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, że to chcecie i czy jest jakaś specjalna okazja. A ja wybiorę takie pomysły albo wymyślę takie projekty, które jesteście w stanie zrobić, nawet jeżeli wcześniej nie robiliście biżuterii. Więc klikajcie na dół i koniecznie, koniecznie piszcie komentarze i zróbcie swoją właśnie biżuterię taką, jaką Wam się podoba.
Jak widzieliście, jeżeli wydacie wszystkie pieniądze na bilet na jakiś festiwal muzyczny lub koncert, to zostanie Wam minimalne po prostu jakieś drobniaki, żeby zrobić biżuterię i właśnie pokazałam Wam, że tak naprawdę więcej nie potrzeba. Koniecznie miksujcie różnego rodzaju pomysły i kolory, żeby zrobić własną biżuterię, fotografujcie ją i wrzucajcie na Insta czy Face'a, oznaczając mnie mapką albo przy użyciu hashtagu, wtedy będę mogła Was znaleźć. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmików i koniecznie dajcie łapki w górę, bo im więcej łapek w górę, tym bardziej wiem, że chcecie zobaczyć kolejne tego typu filmiki. Ktoś powiedział łapki w górę?
Łapki w górę! Wow, wszystkie łapki w górę! Moja ślicznotka.
Wszystkie pomysły oczywiście były kotki Lejdzioszki, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale ona studiowała we Francji modę. Tak, tak było. Więc wy łapcie za swoje nitki, za swoje nożyczki i róbcie biżuterię i koniecznie, koniecznie jeszcze raz pochwalcie się nią, a my widzimy się następnym razem. Pa, kurczaki!